Dzień dobry, nazywam się Anna Knapińska i dzisiaj chcę Państwu opowiedzieć o tym, jak wykorzystywać narzędzia informatyczne i data science do monitorowania równości płci w sektorze nauki. Bo takie zadanie właśnie mieliśmy w europejskim projekcie GENDERACTION, w którym Ośrodek Przetwarzania Informacji, Państwowy Instytut Badawczy był partnerem. Razem ze mną współpracowali w tym projekcie również dr Aldona Tomczyńska i Emil Podwysocki, z którymi mam przyjemność pracować razem w Laboratorium Baz Danych i Systemów Analityki Biznesowej oraz Sławomir Dadas z Laboratorium Inteligentnych Systemów Informatycznych. Na początek powiem kilka słów o sytuacji kobiet i mężczyzn w akademickim świecie. Niedawno Komisja Europejska opublikowała raport She Figures. To jest raport ukazujący się cyklicznie co 3 lata, który przedstawia dane na temat kobiet w sektorze nauki. My w OPI też jesteśmy korespondentami statystycznymi odpowiedzialnymi za zbieranie danych dla Polski. I o ile od dawna wiadomo, i jest to niezmienna sytuacja, że wśród studentów i absolwentów studiów kobiety stanowią większość, względna równowaga płci panuje również w ogóle pracowników naukowych na poziomie europejskim, to już kiedy spojrzymy na te obszary i na te stanowiska, które są związane z pieniędzmi, które są związane z posiadaniem władzy w polityce naukowej, to już ta przewaga liczebna mężczyzn staje się wyraźna. I tutaj trzeba spojrzeć na trzy sprawy. Po pierwsze jest to udział kobiet wśród profesorów. Jak wiadomo, profesura tytularna jest uznawana za taki najwyższy stopień naukowego wtajemniczenia. I tutaj kobiety stanowią zaledwie 1/4, ten odsetek kobiet, zarówno w Europie, jak i w Polsce. Druga rzecz to jest wpływanie na kształt polityki naukowej, czyli na zasiadanie w ciałach decyzyjnych, w gremiach, które są odpowiedzialne za podejmowanie decyzji w tym zakresie. I tutaj również kobiety są członkiniami takich ciał decyzyjnych znacznie rzadziej. I wreszcie trzeci obszar to jest obszar nowych technologii, innowacji, informatyki, który ma newralgiczne znaczenie dla rozwoju gospodarczego i dla dobrostanu społeczeństw.
I tutaj, jak widzimy, zwłaszcza w Polsce, ten odsetek kobiet jest bardzo niski, wynosi 10%, co powinno na pewno budzić niepokój. Równowaga płci jest w ogóle takim konceptem, taką ideą, która jest jednym z podstawowych dążeń Unii Europejskiej i tak jest również w polityce naukowo-badawczej. I takie główne narzędzie, które służy do osiągania tego celu, to jest Europejska Przestrzeń Badawcza, w skrócie ERA, czyli European Research Area. To jest taka przestrzeń swobodnego przepływu naukowców, idei naukowych i technologii. I Unia Europejska stoi na stanowisku, że aby być konkurencyjną międzynarodowo, te polityki naukowe poszczególnych państw członkowskich powinny być ujednolicane. Jest takich 6 obszarów priorytetowych, w których te działania są podejmowane. To jest między innymi infrastruktura badawcza, to jest otwarty rynek pracy dla naukowców, ale to jest także równość między kobietami i mężczyznami i uwzględnianie wymiaru płci w badaniach naukowych. I aby monitorować działania państw w tym zakresie, strategie i podejmowane akcje, państwa powinny tworzyć krajowe plany działania i te plany są monitorowane. I właśnie w ramach projektu GENDERACTION, w którym byliśmy partnerem, między innymi analizowany był ten priorytet czwarty krajowych planów działania dotyczący gender equality. I to jest bardzo fajne, że udało się połączyć w nim właśnie ten aspekt społeczny, czyli analizowania polityki naukowej w obszarze równości płci z aspektem technicznym, czyli budowaniem narzędzi, które wspomagają podejmowanie decyzji w tym zakresie. Dla porządku powiem kilka słów na temat samego projektu. Projekt był finansowany w ramach programu ramowego Horyzont 2020. Budżet to prawie 2 miliony euro. Trwał 4 lata, zakończył się 30 września ubiegłego roku. W konsorcjum było 13 członków, 5 partnerów stowarzyszonych. Byliśmy koordynowani przez Instytut Socjologii Czeskiej Akademii Nauk. I w projekcie udało się zebrać przedstawicieli instytucji odpowiedzialnych za tworzenie polityki naukowej lub też organizacji wyznaczonych przez takie instytucje. I to był przypadek OPI. OPI oczywiście współpracowało w projekcie z Ministerstwem Edukacji i Nauki. I wszyscy członkowie tej społeczności byli naprawdę żywo zainteresowani tematyką równości kobiet i mężczyzn w obszarze badań naukowych, w innowacjach. A że w projekcie chodziło o to, by rozwijać praktyki wzajemnego uczenia się od siebie, to też wymienialiśmy się wiedzą i miała być to wymiana wiedzy między państwami bardziej i mniej zaawansowanymi, jeśli chodzi o te dążenia do równości płci w nauce. I teraz już przejdę do tego, co jest naszym głównym produktem w projekcie, czyli do dashboardu z danymi. Natomiast tutaj punktem wyjścia było rzeczywiście to zróżnicowanie państw i O samym narzędziu opowiem za chwilę, ale trzeba wyjść od tego, że na początku Austriacy z Instytutu Badań Zaawansowanych w Wiedniu zmapowali i porównali strategie i działania państw zmierzające do osiągania równości kobiet i mężczyzn w dziedzinie badań naukowych i na podstawie tych wszystkich zebranych informacji opracowali typologię krajów i to było właśnie 6 klastrów państw. One są widoczne tutaj, to już jest screen z naszego dashboardu. Widać na mapie, że pierwsza grupa to są kraje, w których te plany działania są kompleksowe pod względem zakładanych celów i rzeczywiście są one wdrażane. Jest to na przykład Niemcy, Austria, Szwecja, ale też Hiszpania. Mamy też kraje z pewnymi niespójnościami, kraje, które są sfokusowane tylko na pewnych działaniach, kraje akcjonistyczne, do tej grupy należy Polska, w których brakuje kontekstowej analizy, ale pewne mierniki są rzeczywiście wprowadzane. I kraje zupełnie bez krajowych planów działania, takie jak Rumunia czy Bułgaria. Czyli w pierwszym kroku to było właśnie 6 klastrów państw. Kolejno prowadziliśmy dodatkowe wskaźniki i to są takie wskaźniki jak European Innovation Scoreboard, czyli pozycja danego państwa pod względem innowacyjności. To jest ranking publikowany co roku przez Komisję Europejską, który dzieli kraje na liderów innowacji, na państwa silnie innowacyjne, państwa średnio innowacyjne i nieinnowacyjne, które od pewnego czasu nazywane są bardziej miękko Emerging Innovators. I wreszcie trzeci wskaźnik to jest udział kobiet z tytułem profesora, co jest o tyle istotne, że służy on do konstruowania tak zwanego indeksu szklanego sufitu, czyli takiego miernika, który pokazuje szanse kobiet w porównaniu z mężczyznami na osiągnięcie najwyższych pozycji w nauce. Tutaj widzimy znowu te trzy mapki ze wskaźnikami, nie będę się nad tym skupiać, natomiast na dwóch pierwszych mapkach widać na przykład to, i to jest też, znajduje potwierdzenie w badaniach, że państwa, które są wysoce innowacyjne, to są jednocześnie te państwa, w których jest zachowywana równość płci, co może pokazywać, że rzeczywiście ta polityka zmierzająca do równości płci przyczynia się też do wzrostu ekonomicznego i na tym chyba wszystkim zależy. No niestety, jak widać, Polska jest w obu tych wymiarach na słabych pozycjach. Pod względem Gender Equality Index ta pozycja w ostatnich latach mocno spadła. No i wreszcie, mając już te cztery rodzaje wskaźników, przedstawialiśmy dane o kobietach w sektorze nauki i to były dane, które braliśmy z zewnętrznych źródeł, przede wszystkim z Europejskiego Urzędu Statystycznego, czyli Eurostatu. Teraz jeśli chodzi krótko o architekturę systemu, który służył nam do prezentacji danych, to powiem tylko, że w pierwszym kroku w tej warstwie konektorów pobieraliśmy do naszych baz relacyjnych dane z zewnętrznych interfejsów, właśnie przede wszystkim Eurostatu, też OECD.
Te dane były przetwarzane, używaliśmy języków R lub Python, stosowaliśmy też algorytmy estymacyjne, aby dane były kompletne, by można było na ich podstawie śledzić trendy. Później w tej warstwie środkowej obrazów danych i zapytań używaliśmy języka SQL. Tutaj też pewne dane dodawaliśmy do bazy ręcznie, na przykład to były dane z raportów SheFigures. I wreszcie w tej warstwie raportowej to już była praca analityczna. Analityczki z naszego laboratorium Kasia Pyrtek i Paulina Urban robiły wszystko, żeby potem zaprezentować te raporty w formie dynamicznej jako GenderAction Data Dashboard, o którym właśnie opowiem za chwilę. No dobrze, to teraz opowiem o tym, jak po naszym dashboardzie się poruszać. Wejście do niego jest przez główną stronę projektu GenderAction. Tutaj wchodzimy właśnie do dashboardu z danymi. Chwilę musimy poczekać, dashboard się uruchamia. Mamy wstęp, potem widzimy mapy, o których przed chwilą mówiłam i wreszcie poszczególne raporty. Dostęp do nich jest też, można przejść z góry strony, klikając na See All Dashboards. I teraz są cztery rodzaje raportów. Pierwsze to są raporty o studentach w państwach członkowskich Unii Europejskiej i w państwach stowarzyszonych z Unią. Tutaj oczywiście głównym podziałem jest podział na płeć, podział na kobiety i mężczyzn, ale mamy też podziały na obszary nauk humanistycznych i społecznych i na nauki STEM, czyli nauki ścisłe i techniczne. Dalej mamy raporty o absolwentach w takich samych przecięciach, dane o pracownikach w sektorach badawczych, w naukach i technologii i wreszcie dane o badaczach, o profesorach i też Glass Ceiling Index, o którym wspominałam. I teraz zobaczmy, jak to wygląda na przykładzie raportu na temat osób zatrudnionych w sektorze nauki i technologii. Kiedy wchodzimy do takiego raportu, pierwsze co musimy zrobić, to wybrać sobie właśnie oryginalny albo wyestymowany zbiór danych, o którym wspominałam. I tutaj powiedzmy wybieramy sobie zbiór oryginalny. Kliknijmy zastosuj i przechodzimy do drugiej belki z filtrami, w których można wybrać nazwę kraju, ewentualnie jego charakterystyki, indeksy, więc powiedzmy, że wybieramy sobie Polskę. I przechodzimy do cech naukowców, którzy nas interesują. Tu mamy oczywiście płeć, wiek i zawód. Wybieramy sobie osoby od 45 do 64 roku życia, pracujące jako naukowcy lub inżynierowie. I kliknijmy zastosuj. I teraz w tych filtrach widać, że też te filtry są wzajemnie powiązane, co oznacza, że kiedy wybraliśmy Polskę, to od razu dostajemy informację o tym, że to jest nowe państwo członkowskie, które wstąpiło do Unii między 2004 a 2013 rokiem i że jest to państwo, które ma właśnie akcjonistyczny plan działania, jeśli chodzi o równość płci, Państwo, które jest słabe pod względem generalnego wskaźnika równości płci, średnie jeśli chodzi o udział kobiet wśród profesorów i słabe pod względem innowacyjności. Teraz oczywiście przede wszystkim chodzi o to nam, żeby dostać wizualizację po zawężeniu danych. A więc przechodzimy do tego raportu, czyścimy zakres danych i teraz z kolei wybieramy dane z estymacjami. Teraz powiedzmy, że interesują nas nie dane dla Polski, ale dla wszystkich nowych państw członkowskich Unii Europejskiej. Kliknijmy zastosuj i teraz dostajemy rozmaitość wizualizacji. Mamy tutaj wykresy liniowe, wykresy słupkowe, oczywiście różne zakładki w podziale na płeć, na wiek, na zawód. Tutaj widzimy właśnie wykres słupkowy, są też wykresy pajęczynowe typu radial, mamy też mapy, to widać tutaj w tej zakładce według krajów, gdzie widzimy informacje o wszystkich nowych krajach członkowskich. Możemy sobie oczywiście również w te dane klikać i je pogłębiać. To widać tutaj, jeśli przejdziemy do zakładki według wieku i widzimy, że rzeczywiście po podświetleniu pojawiają nam się dane. Możemy też drążyć te dane, włączając lub wyłączając podgląd, czyli w legendzie wyłączamy sobie i na przykład zawężamy te dane tylko do osób w wieku poprodukcyjnym albo przedprodukcyjnym, albo też do osób aktywnych zawodowo. I teraz jeszcze ciekawa rzecz, którą wprowadziliśmy, to są takie kafle, które są podsumowaniem pewnych informacji o sytuacji kobiet i mężczyzn w czasie. No i wreszcie można ściągać te dane w różnych formatach, w formie obrazka albo też danych Excel, CSV, co pozwala nam wykorzystywać dane do naszych własnych raportów i publikacji. Oczywiście głównie chodzi nam o to, żeby użytkownik dostał łatwe do zastosowania i zrozumienia narzędzie ze statystykami, ale każdy interaktywny raport zawiera również skrócony i szczegółowy opis metod. Mamy wstęp, potem mamy wnioski do każdej wizualizacji, które są w formie takich ciekawostek. Tutaj widzimy, każda wizualizacja ma taki właśnie panel. I wreszcie przechodzimy do komentarza eksperckiego, czyli wglądu w dane, gdzie są zewnętrzne linki do źródeł danych, ale też linkowania do innych raportów w ramach dashboardu, aby te dane były łatwiejsze do interpretacji. I wreszcie możemy rozwinąć sobie belkę z wyjaśnieniami metodologicznymi, gdzie jest cała opisana metodologia wraz z używanymi definicjami. Naszym zdaniem nasz GenderAction Data Dashboard jest doskonałym przykładem tego, że współczesne projekty społeczne powinny zawierać komponent analizy danych z użyciem narzędzi informatycznych i są trzy ku temu powody. Po pierwsze, można w ten sposób połączyć wiedzę ekspercką, w naszym przypadku była to wiedza z zakresu równości płci w obszarze nauki, z wiedzą z obszaru data science.
I na przecięciu tych dwóch obszarów stworzyć prawdziwą wartość dodaną. Po drugie, narzędzia takie w efektywny sposób pozwalają monitorować zachodzące zmiany i tempo tych zmian. To znaczy tutaj na przykład dowiadujemy się, że państwa, które mają różne podejście do wdrożenia priorytetu dotyczącego gender equality w badaniach, jak w tych państwach wygląda kształcenie wyższe kobiet, jak wygląda rynek pracy dla badaczy, wreszcie jak rozwija się kariera naukowa kobiet. I wreszcie z pewnością tworzenie narzędzi informatycznych, które pomagają przetwarzać i wizualizować dane, wpisuje się w europejskie idee otwartej nauki i open data. Oczywiście w ramach GENDERACTION to był nasz podstawowy produkt, ale wypracowaliśmy również wiele innych ciekawych rozwiązań. Warto zapoznać się chociażby z podręcznikiem na temat planów równości płci. On jest w języku polskim. Jak wiadomo, od początku 2020 roku te plany są dla uczelni i innych instytucji naukowych warunkiem sine qua non aplikowania o granty z programu ramowego Horyzont Europa, więc zachęcamy do zapoznania się. Ciekawe są przeglądy polityczne, gdzie znaleźć można rekomendacje działań na rzecz równości kobiet. No ale oczywiście przede wszystkim zachęcamy Państwa do odwiedzenia strony projektu GENDERACTION, do samodzielnego eksplorowania naszego dashboardu z danymi i być może do podzielenia się przemyśleniami na ten temat. Dziękujemy bardzo.